Jakby bazą do tego procederu była stopka od bramki w sumie, która powinna być tak. Natomiast wiadomo, zamontowana odwrotnie, nic tutaj nie mam. Mam jak przykręcić, nie wystaje mi nic poniżej. Do tego jeszcze były dwie sprężynki, załóżmy. No to nie jest ta, ale przykładowa, nie? Idealnie by było przymocować coś tutaj, żeby jednocześnie była mocowaniem i osią, żeby mogło tu się kręcić. Od tego dać ośkę z przedłużką, kolejny taki cypel na dół, żeby powstała taka dźwigienka i jakby tą oś umieścić na tyle wyżej od tego przycisku R trzy, żeby to kręcące się w ten sposób i tutaj z lewej strony kończące się właśnie dźwignią mogło e, od razu uderzać w przycisk. Ja to troszkę skomplikowałem, bo u mnie gdzieś tam nie jest to w osi, no tu jest teraz namieszane, to jest przerobiona ta stopka. No tutaj wiadomo, jest taka sprężyna odbojowa, tu są sprężyny, żeby dodawały moc naciągu. No to gdzieś to takiej przerabianej sprężyny zrobiłem właśnie tą oś. Natomiast tutaj do tego, no i właśnie ja nie zrobiłem tego w osi. I miałem problem z celowaniem w przycisk, dlatego to jest taka dziwna i popieprzona konstrukcja, plus naprawiana. I teraz naciskając to, właśnie nie mam w osi, tak? I musiałem zrobić jeszcze dodatkową durną dźwignię tu u góry, więc to jest zły projekt. Tu jest zamocowane też prowadzenie dalszej osi. No i wiadomo, przejście zaglutowane, ale na końcu z filcem z tej strony, żeby raz, żeby nie wcisło za, za głęboko przycisku, dwa, yy, no żeby właśnie nie wcisło w sumie przycisku i robiło lekko martwą strefę. Natomiast to umieszczając bezpośrednio w jakoś w osi właśnie dźwigni, wyżej nad przyciskiem, nie będziesz musiał kombinować tu jakiegoś durnego łącznika. Czyli jest jednocześnie i osią, i dźwignią. No i pozostaje go gdzieś po drodze albo zamocować, albo puścić w jakimś przeplocie. No nie wiem, ja miałem tutaj coś ogrodowego, gdzie rurka po prostu wchodziła. Ewentualnie właśnie taką rurkę. Dobry jest też do tego imbus, tak? Bo jest już gdzieś tam wygięty. Są niektóre takie w S nawet wygięte, więc to by mi pomagało, nie?
I, no ale generalnie, co to powoduje jeszcze jakby system tych durnych gdzieś tam złączek i że to wszystko jest elastyczne. Jest ten element martwej strefy. Sprężyny i naciągi powodują to, że yy, czuję jakby ten opór narastający, tak? I też przez to yy, jakby nie wcisnę za mocno i nie urwę. I jest ta symulacja właśnie tego oporu ręcznego. No i teraz zanim to wszystko zadziała i naciśnie w przycisk, polewa się, pojawia się takie w sumie no martwe pole, coś jak ten element opóźnienia jak w prawdziwym ręcznym. I co w sumie robi robotę i jakby uważam, że mm, jednak przycisk mi wystarcza, tylko musi być ten element opóźnienia.